Wokół nas tylko pustka. Krajobrazy, które nie każdemu przypadają do gustu. Pustynne przestrzenie to nie jest coś, co każdy potrafi docenić od razu. Ale osobiście uważam, że to miejsce, do którego trzeba dojrzeć. Moim zdaniem, po spędzeniu pierwszej nocy w absolutnej ciszy, daleko od cywilizacji, gdzie możemy się uspokoić i zrelaksować, każdy z nas zakochałby się w tych przestrzeniach. Dolina, w której odnaleźliśmy spokój przez ostatnie kilka nocy, ma powierzchnię ponad dziewięciu milionów kilometrów kwadratowych. To miejsce jest tak odosobnione, że atrakcją naszego ostatniego dnia stał się przejeżdżający samochód. Brak jakiegokolwiek śladu życia, aż po sam horyzont. Tego rodzaju miejsca niosą ze sobą poczucie wolności i nieograniczonej swobody. Co by się stało, gdybyśmy utknęli? Co moglibyśmy zrobić w takiej sytuacji? Wierzę, że w życiu każdego z nas jest ktoś, kto czeka, by pomóc nam w najtrudniejszych chwilach, nawet nie zdając sobie z tego sprawy. Tego wieczoru to my staliśmy się tą osobą dla dwóch zbłąkanych podróżników. Z całego możliwego miejsca na kemping wybrali to tuż obok nas, no i niestety utknęli. Po szybkiej akcji ratunkowej wymieniliśmy się doświadczeniami, zrobiliśmy zdjęcie, a na pożegnanie pomachaliśmy sobie, wiedząc, że ta chwila zostanie z nami na zawsze.
Gdybyśmy nie musieli, to nie zajeżdżalibyśmy w ogóle do żadnych miast, ale po pierwsze musimy uzupełnić zapasy, ponieważ musimy coś jeść, a kolejna sprawa jest taka, że mamy zaplanowany delikatny upgrade do kampera, więc mamy umówioną wizytę w warsztacie w Henderson przy Las Vegas. Dzisiaj znajdujemy się w Pahrump w Nevadzie, które też znajduje się tak naprawdę dosyć blisko Las Vegas. Nie jestem zbytnio podekscytowany, aby jechać w ogóle do tego miasta i przejeżdżać przez Vegas, ale no nie mamy innego wyjścia, mamy okazję zrobić delikatny upgrade, więc na pewno skorzystamy z tej szansy. A tak ogólnie na ostatnim miejscu kempingowym to miałem mały wypadek, ponieważ składałem markizę i połama, połamał mi się ten stołek taki, więc musimy kupić nowy. I akurat jesteśmy w Walmarcie, ponieważ niestety w Pahrump nie ma żadnego dobrego sklepu spożywczego. I jesteśmy trochę skazani na tą sieć. Kurde, będę musiał wieko zdjąć, bo się tak nie zmieści. <laughs> Does it come off? Yeah? Thank you. Don't you wish there would be like a Trader Joe or a Target or something?
No.
No? You love Walmart.
<laughs> No, I don't love Walmart, but it has everything we need, so.
Yeah, it's just the groceries are not the best quality.
They're not, I mean, there's other grocery stores if we see that, you know, they're ugly, let's just move on to the next.
Yeah. No i tak, drabinka jest, worki na śmieci, mięso, parę dupereli i sto pięćdziesiąt trzy dolary. We got room, right?
Yeah, we should be fine.
Okay, good, good. I don't really know what to do with the step stool, but I'm just gonna shove it in the under the bed right now. <laughs> No i jeszcze szybkie tankowanie. Znaczy się szybkie to ono nie będzie, bo to jest sześćdziesiąt pięć galonów i musimy zalać trzy czwarte zbiornika. To jest dopiero drugie tankowanie na tym wyjeździe.
one fifty.
one fifty? Mm, I think, uh, maybe, yeah. Maybe one fifty.
I don't know.
twenty gallons, about, yeah, one fifty. We need probably about forty gallons.
You need to learn how to make it run on oil. Like cooking oil.
Or water.
Or water.
No i tak, dwadzieścia dziewięć i pół galona, sto dolarów. Niestety mają odcięcie tutaj na dystrybutorze na stówkę. Podejrzewam, że jeszcze tam z pięć galonów by się zmieściło. Zobaczcie, pokazuje, że jest pełny, ale tam jeszcze podejrzewam, że jest pięć albo nawet dziesięć galonów do wlania. Myślę, że doszło tylko do wskazówki pełny i odcięło wtedy.
Hate me. Are you on your way? Hate me. Are you on your way? I ain't got that people pleasing gene. I'm one big scheming crocodile with too much style. So hate Me. Are you calling? Yeah. It's okay when I stand in as your pet. You don't like that I do what I want at any time. I'm only mine. I shine.
Na początku tej podróży obiecałem sobie, że nigdy nie wjadę na autostradę I piętnaście z jednego względu, ponieważ tutaj to jest po prostu wolna amerykanka, jeżeli chodzi o truckerów. Jest ich tak dużo, oni po prostu, no nie wiem, nie szanują w ogóle nikogo innego na ru-, na, na drogach tutaj. Zagęszczenie tego ruchu ciężarówek jest po prostu przeokropne. Byłem na tej autostradzie kilka razy i zawsze sobie powtarzałem, że nigdy więcej. Ale niestety od rzeczy od nas niezależnych wylądowaliśmy na I piętnaście przez następne czterdzieści pięć kilometrów, więc nie jest aż tak źle. Miejmy nadzieję, że obejdzie się to bez jakichś, nie wiem, głupich sytuacji z tymi truckerami, bo oni lubią na przykład zajeżdżać po prostu ludziom drogę. Jeżeli ich wyprzedzacie, to oni nagle zajadą wam drogę tutaj. Nie wiem dlaczego, nie wiem, o co chodzi, ale no jest po prostu masakra. Nareszcie dojechaliśmy. Słuchajcie, to był chyba jeden z dłuższych dni na tej wyprawie jak na razie, ponieważ musieliśmy się przeprawić przez tyle miast, pozałatwiać tyle rzeczy, że to się po prostu w głowie nie mieści. Wyjechaliśmy o szóstej trzydzieści z ostatniego miejsca kempingowego i mieliśmy tak naprawdę do przejechania zaledwie cztery i pół godziny. Zajęło nam to cały dzień. Ruszyliśmy o wschodzie słońca. W tym momencie możecie zobaczyć zachód słońca przy przepotężnym rezerwuarze Lake Mead. Mamy naprawdę zarąbiste miejsce kempingowe. Zaraz wam pokażę, jak to wygląda. Zaparkowaliśmy na takim cyplu. On jest troszeczkę przechylony w tamtą stronę, ale podłożyliśmy kamienie i jesteśmy chyba dosyć dobrze wypoziomowani, więc zobaczymy, jak się będzie spało, ale miejsce kempingowe jest po prostu przepiękne, bo mamy tutaj od razu zejście do wody.
Jest niedaleko, nie jest wysoko, bo w bardzo wielu miejscach dookoła tego jeziora, jeżeli pojedziecie na takie te trasy offroadowe, to będziecie musieli potem schodzić po takich klifach jak z tamtej strony. Nie jest to najczystsze miejsce kempingowe, ale słyszałem właśnie od kilku osób i też czytaliśmy online, że ogólnie te miejsca kempingowe w rejonie Lake Mead są troszeczkę zaśmiecone. Tak jak możecie zobaczyć, ktoś tutaj zostawił puszki po jakichś drinach. Tam widziałem też jakieś śmieci w tym palenisku, tu widzę jakąś butelkę, więc słabo. Tutaj podejrzewam, że to wszystko lokalsi z Las Vegas. No zresztą, kto wie, może turyści. Nie będę tutaj osądzał nikogo, no ale tam jakaś torba leży, więc pozbieramy to pewnie, ale najpierw rozłożymy po prostu obóz. It feels like this took a week to get here.
It felt like a long journey. It was a long day.
Yeah, <laughs> we started on sunrise.
<laughs> I I know. <laughs> It's been like a twelve hour shift, um, but slow and steady.
Yeah. Yeah. Beautiful campsite, but kinda trashy.
Yeah, there's bags and fish line and toilet paper.
Yeah. Fish line everywhere. Yeah, I saw some cans and bottles over there.
Perfect.
We're gonna pick it up on our way out just to uh, clean it.
Okay. Clean it up.
Yeah, leave it nicer than it is.
Yeah.
How hungry are you?
I'm starving. I haven't ate for six hours.
Oh my God. How do you survive those six hours without any food?
Yeah, it's been six hours actually. <laughs>
Start eating carbs, then you're gonna be full all day, all week.
No, it'll make me hungrier probably.
Yeah, probably right now.
Um, but I'm hungry.
What are we eating?
I don't know.
Steaks?
No. We can't keep making steaks everywhere we go.
No? Oh, okay. I thought you were gonna use your marinade.
You cut it out last last time. I don't know what.
I didn't, I forgot about it. Next time. Next time when we're gonna make steaks.
Okay. It's just a extinguisher?
To był naprawdę bardzo długi dzień. Nie wiem, dlaczego tak wyszło, ale wszystko po prostu zajmowało bardzo dużo czasu. Ale cieszę się, że dojechaliśmy tutaj. Będziemy mieli okazję spędzić następne kilka dni przy jeziorze, ponieważ ostatnio się dosyć często przemieszczaliśmy, tak co dwa, trzy dni. Wy nie widzicie wszystkiego na filmach, ponieważ staramy się udostępniać to, co najciekawsze i nie zanudzać was takimi, wiecie, Słabymi jakimiś miejscami, które odwiedzamy, bo nie każdy dzień jest idealny, nie każde miejsce kempingowe jest przepiękne, czasami po prostu śpimy gdzieś przy jakiejś szutrowej drodze. Dlatego tutaj na pewno sobie odpoczniemy, skorzystamy z tego jeziora i zaplanujemy następne kilka ciekawych miejsc. Wiem, że wiele osób pytało się o mapkę naszej podróży. Ja ogólnie chciałem zacząć udostępniać tą mapę w momencie, gdy wjedziemy już na Pan American Highway, zaczynając właśnie od Dead Horse, ale postaram się to jakoś uwzględnić w kolejnych odcinkach. Dajcie mi po prostu chwilę, zobaczę, jak to zrobić, żeby to po prostu pasowało do stylu tych filmów. Żeby to, wiecie, nie odstawała taka zwykła mapa z gogli czy jakieś zdjęcie. Chcę, żeby to wyglądało po prostu dobrze, więc popracuję sobie nad tym i postaram się to udostępnić. A jeżeli chodzi o lokalizację wszystkich miejsc kempingowych i rzeczy, które na przykład gotujemy w trakcie tej podróży, to udostępniamy to z Jovaną na naszym Patronite. Także jeżeli Was to interesuje, serdecznie zapraszam. Widzimy się jutro rano. No i dzień dobry, witam Was serdecznie w kolejnym dniu. Zaczniemy od dwóch takich bardzo ważnych spraw. Pierwsza z nich dotyczy tego oto kampera i ile ten kamper waży. Ja osobiście sam nie wiedziałem po ukończeniu budowy, dlatego zajechaliśmy na truck stopa po drodze tutaj nad jezioro i zważyliśmy tego kampera. I pomyślałem sobie, że zrobimy taki mały konkurs. Zgadnijcie, ile on waży. Podam Wam dokładną wagę w następnym odcinku. Osoba, która zgadnie i będzie najbliżej aktualnej wagi, wygra dwie takie oto naszywki. Także śmiało w komentarzach piszcie, ile waszym zdaniem mniej więcej taki kamper waży. A druga sprawa dotyczy waszego pytania na temat naszego kibelka. Nie wiem dlaczego, ale zapomniałem dodać tego ujęcia w polskim podsumowaniu budowy kampera. Było to na angielskim kanale, a w polskim po prostu Zapomniałem. To jest tak zwana dry flush toilet. Ona sobie stoi zazwyczaj w prysznicu. Ja ją wyciągnąłem tutaj, żeby po prostu pokazać Wam, jak to wygląda. Bardzo fajne rozwiązanie, znalazłem to na Amazonie. Jest to dosyć droga toaleta. W Stanach są dwie firmy, które produkują coś takiego. Jedna kosztuje ponad tysiąc dolarów, ta kosztuje około czterysta dziewięćdziesiąt, jeżeli dobrze pamiętam. Wrzucę link pod filmem, sprawdźcie sobie, jeżeli jesteście tym zainteresowani, czy to jest dostępne w Polsce, albo czy macie jakiś tam właśnie europejski odpowiednik takiego czegoś. Te nóżki się składają, więc ona jest bardzo kompaktowa, lekka, łatwo ją gdzieś tam wsadzić do szafki, czy nawet tak jak my sobie to po prostu wozimy w prysznicu i tam normalnie po rozłożeniu nóżek możemy tego używać. Kolejna sprawa to jest taka, że to działa w ten sposób. Nie ma tutaj żadnego kompostu ani nic innego. Macie taki cartridge okrągły z workami i po prostu włączacie toaletę po załatwieniu swojego biznesu, wciskacie ten oto czerwony przycisk i tutaj jest taki specjalny mechanizm w środku, który po, na początku opuszcza ten worek na dół, żeby upewnić się, że tutaj nie ma już nic, wiecie, w środku, i potem zaciska ten worek, zgrzewa go. To jest taki zgrzew prawie centymetrowy, więc nie ma możliwości, żeby tam cokolwiek przeciekało. Używamy już tego od prawie dwóch tygodni. Ja jestem ogólnie bardzo zadowolony, bardzo fajnie się to sprawuje, siedzenie jest bardzo wygodne. Tutaj chyba nawet osoba do stu sześćdziesięciu kilogramów może na tym spokojnie usiąść. Także spoko. Bardzo fajny patent. Nie wiem, czy to jest dostępne w Polsce, ale jak coś, to sprawdźcie sobie linki pod filmem. Wrzucę to, jeżeli jesteście właśnie czymś takim zainteresowani. Breakfast time?
Um, yes, breakfast time. I'm thinking cucumber, yogurt, tangerines, and banana.
Okay. Okay. Sounds pretty good. How do you like that table? Pretty useful, huh?
Yeah, it's really convenient.
Yeah.
But now you can't get in, so now you gotta wait.
Oh no, what am I gonna do outside? Poor me.
You gotta wait till I'm done now.
Poor me.
Boo.
Niektórzy ludzie serio nie powinni być wypuszczani z domu bez nadzoru jakiejś odpowiedzialnej, dorosłej osoby. Pokażę wam dlaczego. Banda brudasów i flejtuchów. Tyle wam powiem. To są rzeczy, które tak naprawdę zebrałem tylko tutaj dookoła tego krzaka. Tam jest kilka palenisk do, na ognisko. Tutaj z drugiej strony. I to są śmieci, które znajdowały się tylko tutaj w tym obszarze. Jadąc wczoraj tutaj, widziałem dużo więcej pojedynczych butelek, puszek, tam jakiś nawet, y, jakieś wiaderko stoi. No to jest po prostu masakra.
Jak ludzie nie dbają. To się tak wydaje, że o, rzucę, nie wiem, puszkę, albo rzucę jakiś kapsel, albo rzucę kiepa, bo kiepów to tu tutaj też jest dosyć sporo. Chodząc właśnie jeszcze tych kiepów nie zbierałem, muszę sobie założyć rękawiczki najpierw. Wyzbierałem to co większe, ale kapsli i kiepów jest jeszcze więcej. Jak zbiorę, to wam pokażę. Dostaliśmy zabawkę od mojego przyjaciela Wojtka z Reno. W razie jakby było gdzieś dużo komarów. Postanowiłem ją po prostu sprawdzić, czy, czy działa. I think you have to touch the inside, huh?
I don't know. I'm not a bug.
Ah!
Stop.
Nie boli. It doesn't hurt. Woo! Touch it.
No, I'm not dumb.
Touch it.
Hell no. Get away.
No i niestety ta brzydka pogoda nas znowu dogoniła. Poranek był po prostu przepiękny, ale mamy takie głupie szczęście, że kierunek, w którym po prostu jedziemy, w tym samym kierunku przemieszcza się ten front atmosferyczny i za każdym razem, w zależności od tego, na jakiej wysokości się znajdujemy, to albo mamy deszcz, albo mamy śnieg, ale za każdym razem mamy po prostu nieprzyjemny wiatr.
You need a haircut.
Do I?
Yes.
Is it crazy?
It's, you look crazy. You look like the troll dolls. Who thinks I should give him a haircut? Would you trust me with your hair?
I think so. We can try. You're gonna be my hairdresser?
Well, I don't know about that. I can try and do something, but I'm not a miracle worker.
Just, just do like the inverted monk, you know?
Oh my god.
Or just shave this off and we're gonna leave this.
Perfect. We'll do that, yeah. I am trying to make a salsa with tomatillos and chili pods.
I wouldn't say you're trying. I think you got it nailed, so.
Well, hopefully I can roast them outside and this wind will let me.
Yeah.
So that's what I mean by I'm trying.
If you're gonna roast those chili peppers inside, I'm gonna sleep outside for the next two days.
<laughs> Go for it.
Yovana ogólnie robi taką zarąbistą zieloną salsę z tych tomatillos. Ja przepisu nie znam, ale będziecie mogli zobaczyć, jak ona to robi. Do tej salsy dodaje się takie suszone papryczki chili, tylko najpierw te papryczki chili trzeba usmażyć, a raczej przypalić na grillu albo na patelni. My zrobimy to na tym grillu na zewnątrz, ponieważ w momencie, gdy przypalacie te papryczki chili, to uwalniacie z nich całą moc. I ta salsa potem nie jest jakoś super pikantna, ma taki delikatny, wiecie, pikantny posmak, ale jeżeli ona by to robiła w środku w kamperze, to ja bym tam nie był w stanie po prostu wejść. Kiedyś wszedłem do niej do domu, jak to robiła, i wyszedłem od razu po dwóch sekundach, bo nie mogłem oddychać.
I think the chilies are roasted enough. What do you think? I think so. That's not a word.
Mięsko zrobione, cieniutkie takie steki, naprawdę super na tacosy, albo żeby po prostu zjeść tak kilka takich cienkich. Super sprawa. Parę takich naszych przypraw do tego. How's that salsa?
It came out pretty good. What do you think? How does it look?
It looks delicious, same way you always make it.
Mm-hmm. A little less spicy today.
Can't wait to try it. Zrobimy szybki test tej salsy. Mmm. Zarąbista. No i taki oto keto posiłek po treningu z przepięknym widokiem. Szkoda, że tak pochmurnie, ale i tak jest pięknie. Mm. Mm-hmm. No. Mm. How are you enjoying the weather? <laughs> That says a lot.
I want. <laughs> I do not like the wind.
Yeah, it's terrible.
It lets me do nothing.
Yeah. Na następne kilka dni mamy zaplanowane kilka bardzo fajnych miejsc do odwiedzenia. Będzie tam parę wypraw w góry, do kilku kanionów, ale najpierw musimy podjechać do tego warsztatu, zrobić ten delikatny upgrade w kamperze. To zobaczycie pewnie w następnym odcinku. Także zapraszam serdecznie do oglądania kolejnych filmów. Na dzisiaj to wszystko. My sobie posiedzimy tutaj i poczekamy, aż ten wiatr się uspokoi. Trzymajcie się i do zobaczenia w następnym. Cześć!
Cześć.
Cześć!
It's a sad day.